Ideą dzisiejszego spotkania, dzisiejszej konferencji była integracja środowiska ortopedycznego ze środowiskiem fizjoterapeutycznym. Dzisiejszy cykl poświęcony był robotyce wykorzystywanej w ortopedii, czyli wykorzystanie robota do endoprotezoplastyki stawu kolanowego. Technika ta wkracza bardzo szybko w nasze środowisko. Obecnie na całym świecie wykonywanych jest około 10% endoprotez z wykorzystaniem robota.
Robotic surgery gives you the technology to make the surgery, the total knee replacement, more accurate and more safe, and that way to give better result for the patient, to have a faster rehabilitation and better results. I think that will be the main advantages of using a robotic knee replacement.
System nawigacji komputerowej i robotyki pozwala wysoce spersonalizować procedurę endoprotezoplastyki kolana i osadzić precyzyjnie implanty, tak aby jak najlepiej odpowiadały anatomii i biomechanice stawu kolanowego konkretnego pacjenta.
Dzisiejsze techniki operacyjne i sposoby wykonywania operacji w zdecydowany sposób nam, fizjoterapeutom, ułatwiają pracę w uzdrowieniu pacjenta. Tak naprawdę rehabilitacja zaczyna się w drugiej dobie po wykonaniu zabiegu i już od wczesnych dób zachęcamy pacjenta do pełnego obciążenia kończyny.
Istnieje duża grupa pacjentów z chorobą zwyrodnieniową stawu biodrowego i stawu kolanowego, u których chorują oba stawy, czyli jest tak zwana obustronna choroba zwyrodnieniowa kolan i obustronna choroba zwyrodnieniowa stawów biodrowych. W takich sytuacjach można to leczyć etapowo, czyli wykonywać najpierw endoprotezę jednego stawu, potem drugiego. Jeżeli korygujemy duże deformacje, duże koślawości, duże szpotawości kolan, to zrobienie tego etapowo powoduje, że kolano w pierwszym etapie korygowane może powrócić do przykurczu sprzedoperacyjnego, ponieważ dostosowuje się do chorej nogi. W przypadku obustronnej aloplastyki kolan to się nie dzieje, ponieważ pacjent od razu porusza się na dwóch kończynach poprawnie skorygowanych.
Ci pacjenci wracają do sportu amatorskiego, typu narty, tenis, no i przede wszystkim wracają do swojej aktywności życiowej i zawodowej.